Witam was serdecznie w kolejnym odcinku Diablo. Kontynuujemy naszą podróż Aidenem. No i co? Zobaczymy, co nas czeka na następnych poziomach. Sam jestem w sumie ciekaw. Zobaczymy, jak to wyjdzie nam teraz w praniu. Jesteśmy coraz potężniejsi, co jest też bardzo fajne. Mówię, już nie muszę się klepać strasznie tak, wiecie, mozolnie z innymi. Już naprawdę bijemy dobrze i też e, mamy dobrą obronę. Więc fajnie jest. Te gnoje elektryczne. No i już tutaj mamy mocniejszych przeciwników. Na pewno. Bo to czuję. O, overlordy. To tu się nazywa akurat Madman. Kurde, ile muszę go klepać. To mnie nie cieszy. Muszę tyle czasu poświęcać na niego. Okej, nie za bardzo chcę być otoczony przez niego. Przez nich. No powiem, trochę się ich klepie. Dobra, lecimy dalej. Jezu, czy ja mogę kogoś trafić? No i tak będziemy sobie biegać, super. No dobra. Robi się ciekawie. Ile jest tych łuczników? To jest tak drażniące. Gdybym ja ich nie musiał gonić, to jeszcze by było okej, nie? Albo gdybym był szybszy od nich. Ale nie, po co?
O, jak, jakiś, jakąś zbroję w ogóle żeśmy wyrzucili z niego. Jakie to jest żmudne, Boże. Masakra. To nie jest takie łatwe, jak się wydaje, ich dopaść. O mój Boże, pół godziny będę teraz ich klepał, no nie wierzę. Jest takie wkurzające. I kolejnego teraz gonić. Jest, dogoniłem go po pół godziny drogi. Jeszcze jakbym ich klepał na strzała, to było miło, ale nie, po co? No i jeszcze level dostaliśmy miło. Dobra, yy... <laughs> jeszcze weźmiemy Vitality. Tak jak mówię, potrzebujemy tego, żeby nas tak łatwo nie klepano. Dobra. Okej.
I gotta pawn some of this stuff.
Hmm. Oh yeah. Gorsza od naszej, ale zbroja. Fajna. No ale coś tu jeszcze, jeszcze nam zostało? Nie, nie zostało, dobra. Do ubicia. Już piętnasty level, kurczę. To już się zaczyna fajna, fajna postać nam tworzyć zaczyna. Więc zobaczymy, no zobaczymy, jak dalej w ogóle będzie mi szło, bo ci overlordzi, powiem wam szczerze, ci madmeni tutaj się tak nazywają, e, to ich trochę długo klepie. Potrafią trochę zadawać, więc Mówię, jeden na jeden to nie ma problemu się bić, ale gorzej jak ich jest więcej. Longsword.
I gotta pawn some of this stuff.
Eee, raczej wątpię, żeby był lepszy od mojego, ale może. dwa do dziesięciu, oh yeah. Bierzemy go. Biedna moja zbroja. Raczej moja tarcza już jest pouszkadzana. I tak musimy się cofnąć, tak mamy pełny inwentarz. No i musimy naprawić te rzeczy. Jakby nie patrzeć. A zobaczcie, miksturek już tak dużo nie muszę wykorzystywać, więc też, też, też jest bardzo miło z tego tytułu.
Oh, my friend, stay a while and listen.
Dobra. Zobaczmy, co mamy. piętnaście, wow. Dużo tutaj. O, widzicie? Staff of Town Portal. To jest najlepsze, co może być, kurczę. Bierzesz sobie to, po prostu wkładasz i masz tak książkę. Dosłownie. Dobra, tu mamy to, to, to. Eh. Nic jakiegoś ciekawego.
Well, what can I do for you?
Dobra, masz coś fajnego nowego, czy nie? Nic, totalnie nic ciekawego. Musimy do Adri jeszcze pójść. A, jeszcze przy okazji.
Well, what can I do for you?
Dobra. Mówię, mamy hajsu tyle, że to szok, więc nie ma najmniejszego problemu. Później wiem, że można kupować e, takie potki, które nam zwiększają właśnie siłę i tak dalej, i tak dalej. Po pięć tysięcy są. Kurde, to jest też fajna sprawa. Nie wiem dokładnie, czy,
A soul in search of answers.
czy ziomek już je ma. E, Town Portal nie. Fireball, Flame Wave. Kompletnie mi to nie jest potrzebne, zawala mi inwentarz, który i tak jest mały. No i zobaczcie, ile mam miejsca teraz. Kurde.
Dobra. Jeszcze pójdziemy do gościa, który leczy. Zobaczymy, czy ma miksturki te lepsze. Jeżeli ma, do zwiększania tam siły i innych atrybutów, to wow, po prostu. To już możemy zbierać hajs tylko po to, tak naprawdę. Siły mam pięćdziesiąt. O, nie jest źle.
What ails you, my friend?
Czy masz coś więcej fajnego? Nie, nie ma tych rzeczy, co chciałem. Dobra, no to lecimy, no. Nie będziemy przedłużać, prawda? Ale mamy... E, mamy tą laskę, kurde, town portalu, tak się cieszę. Nawet jak nie będziemy many mieli, to i tak możemy się cofnąć. Okej, dobra, miksturkę many akurat. Oczywiście, że łucznik. Bo czemu, żeby nie? Że ta gra uważa, że ja się bardzo lubię z nimi gonić po prostu po całej mapie. Gdy ma być jakieś śmieszne? Widzieliście, on przeszedł? Ech. Nie jest łatwo z nimi, powiem szczerze. No, ale się udało. Przynajmniej atakują wręcz. To jest już plus. No nie wstydźcie się, chłopaki, chodźcie. A ja nie tego miałem zaznaczonego, fuck. No i gites.
Jest cała komnata tych łuczników. Jak ja się cieszę z tego tytułu. Tego mi brakowało do szczęścia. Dobra. Że jest ich to coraz mniej, to jest też plus. Kurczę, powiem wam szczerze, ja się wczuwam w tą grę i czasami zapominam, wiecie, komentować, co, co, co robię i tak dalej. Co jest też trochę słabe, ale dzięki temu macie atm- atmo- atmosferę, więc bardzo, bardzo fajnie, bo wam to pomaga się też wczuć. Bo jak mówię, to przecież się ścisza wszystko, więc no niestety. Inaczej nagrać by się tego nie dało. No i dobra. Komna- komnata numer dwa widzę. Powiem coś, co moja postać wcześniej powiedziała. I'm not impressed. Kolejny, zapraszam. Fajnie, że odzyskujesz życie, kurczę, to mi się podoba. Dobra, wyciachałem ich, wyciachałem. Dobra, kolejna kapliczka. O, oh, yeah. Tylko nie wiem, <laughs> gdzie byłem, a gdzie nie. Ale dzięki temu mamy pełną mapę odkrytą. Co ma swoje plusy. Tylko szczerze nie wiem, gdzie byłem, a gdzie nie. Ach. Takie pół na pół dobrze.
A spoko, wszystko odkryjemy. Ja myślę, że tutaj jeszcze nie poszliśmy w tą stronę. Chyba miałem rację. No chodźcie. Kolejny, zapraszam. Kolejny, zapraszam. Tam Claymore jest, więc całkiem spoko sprawa. Jeżeli to jest dobry mieczyk. Oh, man. Całkiem fajna sprawa, naprawdę. Hmm. Sobie zapiszę oczywiście. A, tak. Zrobimy i lecimy dalej. Mamy rezisty większe, kurde, powiem wam szczerze, tego się nie spodziewałem. A, będzie trzeba opierniczyć te scrolle tam portalu, bo mi kompletnie są niepotrzebne. O kurczę, strzelają takimi tymi? Pierwszy raz coś takiego widzę. Myślałem, że to te sukubusy są. Jednak nie. Ale na pewno się nie będę z nimi napierniczał tutaj, bo strasznie mnie leją. No zapraszam. Naprawdę, coś jest zmienione w tym Diablo, bo ja nie pamiętam, żeby coś takiego się działo, więc to albo w patchach jakichś dodatkowych, albo coś. Bo ja mówię, w oryginale nie pamiętam takich akcji. Teraz się będziemy musieli gonić z tymi gnojami. Co gorsza, są na cztery strzały, więc świetnie. Jest tu jeszcze ziomek jakiś, kozak. Shit. Tego nie chciałem. Zrobimy tak i zrobimy tak.
I to by było na tyle. Dojdę? Doszedłem. O Jezu. Ciężko, ciężko naprawdę. Ten gościu jest jakiś dziwny. Mówię, bo efekt tych strzał jest taki jak tych sukubusów. A i tak wyobraźcie sobie, że mam rezisty, mam do, dosyć dobrą obronę i tak dalej, a jednak jechali mnie ładnie. Dobra. Hmm.
Well, what can I do for you?
Dobra, to jest ten portal. Zidentyfikujemy sobie tą tarczę, czemu nie?
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Sprawdzimy, czy jest lepsza od mojej. Eee, nic jakiegoś świetnego. No więc zrobimy inaczej.
What can I do for you?
Zrobimy tak i naprawimy sobie jeszcze wszystko, żeby nie latać. Pięć razy. No i napierniczamy tamtych kolesi, kurde. Powiem wam szczerze. Zbyt bardzo się wczuwam w tej grze, jak nic. No i bardzo dobrze, że stoi w rogu. Nie będę za nim ganiał. No i cudownie. Hmm. Zrobimy tak, zrobimy jeszcze tak i lecimy dalej. Nie było łatwo, przyznam. Ale mówię, exp, exp zawsze dobry. Mocniejszy miecz by mi się przydał, coś, coś naprawdę takiego koksiarskiego.
Ach, jak, jak to walka właśnie z wieloma przeciwnikami naraz. No i znowu gonitwa. Dobra, zaraz mnie otoczą. To nie jest dobry pomysł. <laughs> Dopiero gościa dogoniłem. Dobra. Powoli, powoli. Wszystkich wyrżniemy. Jezus Maria, ile biegasz, no kurde. Ja rozumiem, żeby trochę odchodzili w tył, ale ci goście zasuwają pół mapy, no. Zdrażniące, naprawdę. Już skończyłeś? Dobra, kolejny. Już jeden został, fuck man. Większość, kurczę, strategii to jest po prostu biegania za nimi tyle. No ale trudno. Takie uroki gry, powiedziałem zresztą. A tą elektrycznością już nieźle siekają. No a później będą też, mówię, wiksy fajne. Jeszcze nas dwie scenerie czekają. Zmiany scenerii w sensie. Może będzie mniej łuczników, ale z tego co pamiętam nie. Te sukubusy tak samo będą biegać. Dobra, tu się wrócimy. Ojej, ale labirynt, powiem wam szczerze. W ogóle, gdzie były schody na niższy poziom? Hmm? To mnie zastanawia.
W ogóle fajnie jest też w tej grze, że ona jest, ta mapa jest yy, randomowo generowana, więc no nie ma takich samych dwóch map praktycznie, nie? Co powoduje, że każda gra jest inna troszeczkę. Co też jest fajn, fajnym takim wynalazkiem w grach. Dobra, i my chyba stąd zaczęliśmy, nie? To jest szósty level. To gdzie, przepraszam was, jest zejście na dół? Musiałem gdzieś minąć. Tylko pytanie, gdzie? Aż się nam kończy odcinek. A nie, spoko, tam jest. Dobra, mamy to. Dobrze, w takim razie ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. No i co? Trzymajcie się. Do następnego. Hej!